Prawda człowieka sukcesu. Dzisiaj będzie coś boskiego, proszę Państwa. Taki jakby hamburgerek z serem, z oscypkiem, nie z halloumi. I tutaj moja kochana Gdynia, wakacje 2020. Szukam miejsca hamburgerowego. Mściwoja chyba 9, dobrze pamiętam nazwę, bo 2 czy 3 razy tam żeśmy byli. To jest centrum Gdyni. Fajna hamburgerownia, Śródmieście. W miarę dobre hamburgery, nie powiem, że nie. Trochę takie hipstery. W zasadzie nie wiem, jak to nazwać. Obok bloki. I co jest charakterystyczne właśnie dla Gdyni, bloki 11-piętrowe w centrum. Tam jest w ogóle straszliwie cudowny styl, modernistyczny oczywiście. Natomiast zwykły blok, nie wiem jaki, fajny, biały, pomalowany, odnowiony. I tam właśnie w tych blokach, właśnie w Gdyni nie ma jakichś gołębi, kruków, wróbli. Po prostu latają olbrzymie, wielkie mewy. Pierwszy raz hamburgerownia, bardzo dobre hamburgery. Drugi raz mówię, pójdę troszeczkę w kierunku hipstera. I mówię, że jest hamburger halloumi. Myślałem, że będzie po prostu mięso, a na to będzie też jeszcze ten halloumi. Cieniutki plasterek halloumiego. Lekko byłem zdziwiony, lekko byłem zawiedziony. Ale tak gra właśnie hipsterka. Proszę Państwa, tak więc dzisiaj coś dobrego, coś boskiego. Można powiedzieć, że trochę z mojej kochanej Gdyni, gdzie zostałem stworzony w marcu. Czy widzieliście to oczami wyobraźni? A co się zobaczy oczami wyobraźni, to się na pewno nie odzobaczy. Jedziemy z tematem. No to jest taka jakby klasyka. Trochę tutaj mam czerwonej kapustki na samym dnie, później mam kiszoną. Resztka dosłownie czerwonej cebuli, chili ostre z działki. Tutaj mam oscypek kupiony na dniach ceramiki, jeszcze się trzyma. Przepołowię go na pół, podsmażymy go na grillu. Tutaj mam własne pikle, które zrobiłem i mam. Podlinkuję po prostu w opisie do tego przepisu. Jest naprawdę fajny ogórek własny, trochę przerośnięty, olbrzymie pierścienie, ale dobry. Tutaj oczywiście majo wielkopolski, nawet mi podchodzi, dobra cena XXL, podobnie jak ja. No i własne feferoni, pepperoni zrobione. Jest dobre, mogłem się postarać trochę lepiej, zrobiłem na szybko, dalej się trzyma, pokroimy. Majo, może jakaś musztarda na górę i robimy. A tutaj takie zwykłe bułki hamburgerowe kupiłem w Dino. Chyba jeszcze się trzymają. Jedna wystarczy, chociaż mam ochotę na dwie. Teraz do tego, uwaga, dodamy majonez. Powiem wam, że dobra. Kiszona kapusta z majonezem. Tutaj już grzejemy. Nie chciało mi się czyścić z ostatniego razu. Podpiekę pierbułę. Mise en place, czyli jest taka knajpa nawet w Francji, Francuzi, stary styl francuski, mise en place, czyli wszystko ma być przygotowane, ma mieć swoje miejsce, pokrojone, poszatkowane, ładnie poustawiane, zanim zaczynamy gotować. U mnie nie zawsze jest mise en place. Ketchup, musztarda, tutaj oscypek na dwie półeczki.
Do tego mamy, już żeście widzieli, kapusta kiszona, zwykła czerwona kapusta, trochę cebuli, trochę chili, majo, sól, pieprz, moje własne cudowne pikle, te duże, do tego te pepperoni, wybrałem czerwone, żeby była różnorodność kolorowa. Tutaj już pieczemy bułkę. Myślę, że jest fajna temperatura, żeby wrzucić pana oscypa i go właśnie teraz wrzucam. Oczywiście, jako ludzie sukcesu, internacjonalni, nie jesteśmy jak Sycylijczycy czy Włosi. Kochamy wszystko, co można powiedzieć obce, obce kultury. W Polsce najbardziej popularną kuchnią jest kuchnia włoska, kebaby, zresztą mamy wszystko, też halloumi, ale mamy też swoje towary, na przykład górale produkują dobry ser oscypkowy. Podgrzewamy oscypka. Dlaczego się zwracamy do obcych kultur? Bo często te obce kultury też są fajne, jeśli chodzi o kuchnię, też są ciekawe, a my czasami właśnie zaniedbujemy te sprawy kulinarne i staramy się wykochać drugiego człowieka w jak najlepszy sposób. Nie zawsze się to podoba. Podgrzewamy tutaj bułeczkę, podgrzewamy tutaj pana oscypka. Muszę wam powiedzieć, że oscypek ma taki specyficzny zapach, jak się go grilluje. Jest to inny zapach na pewno niż halloumi, czy te inne sery takie grillopodobne. Jest halloumi, jest hamumi. Troszeczkę zmieniona nazwa, żeby nie podchodził pod halloumiego, ale troszeczkę też tańszy. Habubi, halubi, habubi, habibi. Habibi to znaczy chyba kochanie w tych krajach arabskich. Często mówią do pięknych blond kobiet. Habibi. Coś boskiego. Tutaj podgrzewamy, nie wiem jak jeszcze oscypek, ale buła już chyba za chwilę będzie gotowa. I czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Buła pracuje. Od razu na talerz, żeby się później tam nie ceregielić. Patrzcie na oscypka. Ściągam za chwilę, ale już na bułę daję tutaj kapustę kiszoną. Ale fajnie to wygląda. Nie żałowałem, bo już taki jestem. Nie żałuję, dlatego ważę 140. Ściągamy oscypka na to. Więc tak, proszę Państwa, jak już akcja kulinarna przestaje dominować, jak już się troszeczkę ogień i energia uspokaja, to możemy zaprezentować piękno prawdy. Dużo tego, fajnie tego. Cudowna była, choć oczywiście te domowe, które robię, są o niebo lepsze. Nie ma tych jeszcze fajnych, takich kupnych bułek, jak na przykład są w Szwecji. Jeszcze nie jesteśmy w tym miejscu, chociaż może już gdzieś są w ekskluzywnych sklepach gdzieś we Wrocławiu. Tak to wygląda. Dwa plastry tłustego, fajnego, na bogato. Chciałem powiedzieć halumiego, ale nie, to nie jesteś ty halloumi. To jest właśnie nasz polski oscypek. Klasyczny smak, cudowna jazda. Na to teraz kładziemy pikle i jalapeno i przykrywamy. Tutaj damy trochę musztardy i keczupu. Dobra.
Jesteś ładny, fajnie się upiekłeś. Właśnie inna technika pieczenia, on się inaczej spieka, albo też wysoka temperatura grillowania. Coś niebywałego, jeśli chodzi o te właśnie piklowane ogórki. One są ogórkowe, to jest zwykły ogórek szklarniowy, nie gruntowy, z działki poza tym, to jest bardzo ważne. On jest chrupiący, tutaj niestety lekko przerośnięty, ale mi to wcale nie przeszkadza. I on jest jakby w takim stylu lekko słodkawym. Zaraz wrzucimy jalapeno, znaczy nie jalapeno, tylko pepperoni, które powinno być ostre, a ostre wcale za bardzo nie jest. Na to nałożymy i później ketchup, musztarda przykrywam. Czyż te kolory nie są zniewalające? Czyż ta prawda nowego podejścia do tematu nie jest cudowna? To jest takie skromne dla mnie już śniadanie, tylko jeden. Później może jakiś ruch, później może jakaś działka. Później medytacja i jakby no, odejście od pana komputera, ale też komórki, przebywanie w naturze, podziwianie prawdy, ludzi oraz natury. Tak to wygląda. No i właśnie, kapusta kiszona w majonezie. Tak to robicie, tak się bawicie. Mając dostęp do tuba, macie dostęp do świata, macie klucz do internetu i możecie się bawić na poważnie. Jeśli jeszcze trochę orientujecie się w językach obcych, a tutaj podstawą jest oczywiście angielski, czy też inne, macie dostęp do jeszcze innych cudownych kanałów. Mamy tutaj ketchup i musztę. Bierzemy, uwaga jest. I właśnie nakładamy. Nie, jest elegancko. No to co? Pora to opitolić, bo naprawdę będzie dobre. Patrzcie tylko na to. Na to cudowne słońce, można powiedzieć cudowne słońce Gdyni. Cudowne słońce prawdy w Bolesławcu. Wujek ostatnio powiedział do mnie, wiesz, że ty siedząc na tej swojej kanapce w Bolesławcu jesteś bardziej szczęśliwy niż ktoś, kto siedzi na 45 w Nowym Jorku, bo ty po prostu jesteś u siebie. Mocne słowo, proszę Państwa. Gdzie jest oscypkowe szczęście? Tutaj. Próbujemy. Jestem tutaj na końcówce trasy, w zasadzie mógłbym może jeszcze dalej pojechać, ale pod górę wjechałem bez zatrzymywania się. Oczywiście przerzutki też dużo pomagają. Natomiast staram się pracować ciężko, staram się pracować dobrze. Staram się wyjść z tego, w co się sam właściwie wprowadziłem. Także nie mam za bardzo kogo tutaj obwiniać, co jest dosyć słabe, bo zawsze fajnie na kogoś zwalić winę. <coughs> Big time. Jak ten czas szybko leci, kolejny październik, kolejne słońce października i wspaniała roślinność, cudowna, jeszcze oddychająca i czerwona. Wspaniały rower, wspaniała praca. Dziki powraca. Może kiedyś się pokażę bez koszulki.
O Boże, jak dawno nie było mnie na działce, jest trochę pewnie zarośnięte, ktoś widzę tutaj kosił. Mój teren jest zarośnięty, tutaj ktoś sobie ładnie zrobił takie młode małżeństwo, ładnie pracują. W ogóle generalnie to każdy tutaj też była taka trochę dzicz, ale porobili. No mam nadzieję, że tam nikogo nie ma na działce jakiegoś bezdomnego albo jakichś osób. No zdarza się coraz częściej. A nawet jeden był agresywny, zaatakował jakąś pałką. No doszło do szarpaniny. Szczególnie rano są różne akcje. Mówią starsi tutaj, że zwłaszcza działkowcy, że kiedyś to nie było takich akcji. No ale się patrzcie, jak to wygląda. Kwiatki. 2 tygodnie mnie tu nie było. Ale są winogronka. Ale są piękne winogronka. Ale już tatuś przyszedł na działeczkę. Już tato jest. Patrzcie, jaka róża. Ale ten poplon tam zarósł. Tutaj mamy co? No muszę zobaczyć, muszę zanieść tutaj. Ładnie zarosło, to trzeba będzie jakoś przekopać. Tam w ostatniej chwili. Patrzcie na paprykę. No, sfilmujemy później z bliska. Patrzcie, jaka papryka. Coś pięknego. Ale jabłka jakie czerwone. Co ja mogę wypowiedzieć? Co ja mogę powiedzieć przez wasze zdrowie? Pijemy, bawimy się, jest magicznie na działce, jest początek października, słońce, 25 stopni, wszystko po prostu kolory, żar. To jest końcówka oczywiście, ale jaka piękna, zazwyczaj jest taka piękna ta końcówka. Październik pokazuje klasę, zaraz wam pokażę winogrona, jak dojrzały. No i całą resztę. 4 godziny na rowerze dzisiaj, proszę państwa. No trochę się najeździło. No ale zaraz, żeby było widać. Niemieckie piwko. No mają dobre niby. Tu jest właśnie winogrono. Ono jest, to też jest piękne. Patrzcie tylko na to słońce, jak to się przebija. One są słodziutkie. Oła, tutaj trzeba uważać, bo to jest trochę nisko. I one są ochronione przed szpakami. Te nie są ochronione, kolor mają taki bardziej niby ten. Wow, ale są pyszne. Kwiatki. Tutaj tam spadło to. Mam nadzieję, że nic się nie stało. Róża. Naprawdę kolory są cudowne. Te winogrona z kolei, czy one są zielone, czy w końcu, ale jest pełno, dużo, piękne. Dobra.
Tam dalej już nic nie ma, wszystko jest wygłocone. Tutaj natomiast są cudowne jabłka. Czerwone. W tym roku naprawdę bardzo dużo ładnych, fajnych jabłek. Mamy zresztą w domu całe wiadro. Poplon, patrzcie. Tutaj tak troszeczkę, tu przekopałem, posiałem. No ale to jest cukinia. To są małe takie cukinie, można się pobawić z makaronem. Takie kwiatuszki delikatne. No i tam jest jedna wielka, to będę też czyścił. Tu poplon, tu jeszcze jest ten. Ciekawe jak buraki. Z tego co widzę to... Ale patrzcie na to. Ile papryki. Jaka ona jest cudowna. Teraz będziemy paprykę po prostu nie w tym tunelu, bo ona daje radę o wiele lepiej, jak jest na świeżym powietrzu. To jest bell peppery. Też fajne, nie? Taka mały bell pepperek. Tutaj jest czerwień, widzicie? A tutaj są żółte. Pełno żółtych. No jakaś pewnie inna odmiana. No tutaj trzeba będzie trochę posprzątać. Jabłuszka, słoneczko pięknie. Tutaj poplon ładnie urósł. To pewnie go trzeba będzie jakoś ciąć. No i wchodzimy tutaj. Patrzcie, jakie pomidory. No trochę pogniło, ale może dzisiaj je podlejemy. Zerwę te zgnilaki, wyrzucę, a te fajne po prostu sobie też zerwiemy, bo są naprawdę, patrzcie, urywasz i teraz. One są słodziutkie, to zupełnie jest inny smak. Coś niesamowitego. Myślałem, że już nic nie będzie, bo ile, 2 tygodnie? Może nie, 1,5 tygodnia mnie nie było, ale on jest trochę pleśń, to wyczyszczę. No trzeba podlać, ale ten będzie piękny. Piękny jest, patrzcie. Dobra, wychodzimy. To osa, ale osa też musi żyć. Takie jest prawo po prostu natury. Trzeba podlać trochę, za sucho jest. Zmachany jestem dzisiaj po rowerze, mówię wam. Grubo, ale opowiem w domu, co się stało.